Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj 20 października, piątek. Słuchajcie, widzicie tutaj na półeczkach dużo butów czeka na odbiór. Już idziemy do mojego miejsca, gdzie codziennie dla Was nagrywam. Słuchajcie, słuchajcie. Dzisiaj co mam Wam do pokazania? Aha, oczywiście widzę tutaj. A więc tutaj są te zelóweczki. Nie wiem, czy tam dobrze oświetlenie jest. Się tutaj troszeczkę doświetlam. O, tutaj są oczywiście wibramki. Tutaj klientka chciała troszeczkę grubsze, na tyle ile się da grubsze, ale żeby to wyglądało w miarę estetycznie, czyli bez żadnych takich grubych bieżników traperowatych, czy jakiś w stylu Raptor. Zelóweczki i obcasiki te mocne. To były nowe buty i one są teraz podrasowane, stuningowane, że <clears throat> choleweczka, która jest bardzo nisko, dochodzi do cienkiej zelówki. Teraz będzie miała troszeczkę wyżej, no i też będzie mniej narażona na jakieś tam zachlapania i inne rzeczy. Tutaj <clears throat> niby prosta rzecz, wymiana haka, uchwytu takiego, w sumie naprawa tego uchwytu. Natomiast żeby to tutaj zrobić mniej więcej tak jak oryginalnie, no to ja muszę się tutaj dostać, rozpruć te elementy, podłożyć tam materiał i po pierwsze, żeby usunąć to, co tam jest, zostało. Więc tutaj prosta rzecz, ale troszeczkę będzie przy tym pracy. Tutaj mam takie buciki do roboty. Tutaj klientka chciała przody uzupełnić. Te przody to ja robię z dwuwarstwowej gumy Vibrama. Cieniuję ją, tą warstwę nośną, sztywniejszą, szlifuję, zostawiając troszeczkę przyczółku więcej, żeby to wzmocnić. I fleki już tutaj mam troszeczkę przygotowane, więc <clears throat> będzie ok. I tutaj jakieś rozdarcie materiału. Tutaj prawdopodobnie z tego, co już popatrzałem na materiały, to raczej będę próbował od środka to wzmocnić i jakieś dwa jakieś szewki się zrobi tutaj ozdobne, które troszeczkę jednak to przyszyją. <clears throat> Słuchajcie, jeżeli chodzi o dbanie o buty, to jest bardzo dużo sposobów o dbanie o buty. Można najprościej na przykład do takich butów, tak jak Ja mam jakieś takie, takie zwykłe, jakieś skórzane, lasockie czy jakieś inne rzeczy i po prostu wstaję o 6, wychodzę jeszcze zaspany do pracy, jest jesień czy zima i czasami się wdepnie w coś, jak człowiek jeszcze śpi, jeszcze się nie obudził dokładnie i gdzieś tam się zachlapią tak dalej, no to ja używam na przykład tłuszcz, nie? Taki tłuszcz z takim tym i na czym by tu pokazać? O, tak jak jest tutaj bucik, o na przykład, nie? I ja sobie tutaj te całe doły przy zelówce robię tłuszczykiem więcej. Natomiast jeżeli tłuszcz użyjecie i bardzo natłuścicie buty, no to później jest ciężko je tak wypolerować jakimiś kremami czy pastami, żeby się błyszczały. Więc jeżeli lubicie, żeby się wam buty błyszczały, to z tłuszczykami albo jakimiś kremami regeneracyjnymi czy innymi balsamami, to tutaj się skupcie na tych miejscach, gdzie jest najbardziej narażone na zamakanie i w miejscach można też dać troszeczkę, ale bardzo, bardzo cieniutko, jak chcecie, żeby później je troszeczkę nabłyszczyć, na tych miejscach, gdzie się zginają, prawda? A jeżeli chcecie, żeby się w ogóle błyszczały i chcecie dbać częściej o buty, to wystarczy krem, czy to jakiś tam krem Safira, czy tamten krem, co wcześniej pokazywałem, czy jakiś inny kremik. Tylko trzeba pamiętać, żeby tym mleczkiem co jakiś czas oczyścić te stare warstwy, zdjąć i cieniutką warstwę wetrzeć w skórę. No i następnie wypolerować. Później można jeszcze tam jakieś elementy zrobić pastą, żeby jeszcze bardziej to wyglądało jakoś, ale to będzie optymalne. Nie ma co przesadzać, prawda? Ja natomiast mam nawet takie buty z Lasockiego, których codziennie do roboty chodziłem i tak jak mówiłem, tu się wdepło gdzieś w jakieś błoto pośniegowe, tu w jakąś kałużę. Ja je bardzo dobrze natłuszczałem tłuszczem i ta skóra jest, pomimo już chyba 7 lat, ona jest dalej mięsista. Tam już sobie zelówki, spody robiłem chyba 2 razy, a skóra jest w dobrej kondycji, nie pęka i myślę, że to jest taka postawa, że po prostu jeżeli chcecie po prostu, żeby te wasze buty, jeżeli chodzi o skórę, żeby jak najdłużej wam wytrzymała, to moim zdaniem trzeba natłuszczać te buty i one wtedy będą żyły dłużej po prostu, tak? Słuchajcie, z piątku to chyba na tyle. Ja mam teraz na poniedziałek, wtorek bardzo, bardzo dużo napraw, więc zobaczę, może coś fajnego będę miał tutaj, to odłożę na później, żeby wam w poniedziałek coś nagrać. Tak jeszcze patrzę, co tutaj mam. Same fleki w sumie ogólnie teraz. Nie mam jakichś, tam jeszcze jakieś cholewki do skrócenia mnie pani prosiła. O właśnie, pokażę je. Widzicie?
Tak. To akurat przyjąłem, bo to bardzo taka miła klientka. Tu jest tak, skóra zamszowa. Nie wiem, czy to dobrze widać. I tutaj jest materiał. Ja mam na to taki pomysł, żeby po prostu przeszczepić część tej góry tutaj, która jest zgubą. Opluć oczywiście będę musiał więcej tego buta i zrobić od środka wstawkę, żeby nie było łączenia na zewnątrz i żeby tą górę, mimo tego, że się skróci, żeby tą górę zachować. Natomiast tutaj uzgodniłem z klientką, że po prostu to będzie obszyte i ucięte, ponieważ to takie rzeczy to zazwyczaj cholewkarz robi, bo dużo osób się dziwi na przykład jak przychodzi, żeby tam zwężać czy poszerzać. Takie poszerzanie butów to sobie tak przyjąłem, że robię tylko dla osób, które nie mają możliwości kupienia normalnych butów. Po prostu mają po jakichś wypadkach nogi, po jakichś urazach i mają tak napuchnięte nogi, że nie są w stanie kupić butów. Dla takich osób jestem w stanie takie coś zrobić. No tutaj akurat nie się zdecydowałem, bo to też pomyślałem, że to będzie dla mnie fajne doświadczenie. Natomiast w takich przypadkach musicie szukać cholewkarza. Cholewkarz to jest tak jak zwykły lekarz pierwszego kontaktu, nie będzie Wam profesjonalnie serca leczył, tylko da Wam skierowanie do kardiologa, a tak samo z innymi specjalnościami. Kiedyś był obuwnik, był cholewkarz, były to osobne zawody, więc musicie być wyrozumiali, że wszystkich wasz szewc, nawet jakby chciał, to wszystkich rzeczy nie jest w stanie ogarnąć, bo każdy się tam lubi coś bardziej robić, bardziej się w czymś specjalizuje i niestety nie jest od wszystkiego, tak? Zobaczymy, jak tutaj wyjdzie. Sam jestem ciekawy, na pewno Wam nagram filmik, jak to będzie wyglądało. Tak więc ja Wam życzę już na zapas miłego weekendu, bo nie wiem, czy w sobotę coś tutaj jeszcze nagram, być może nagram, ale ogólnie umawiamy się, że do poniedziałku. A więc cześć!